Siemano, tu M C Paruwa daje za sznura, łapie wszystkich cieniasów, którym nie wie, o co biega. Ja tutaj nie odbiegam, o rzeczywistości łapię gości, którzy mówią, że brak im radości, mają słabe kości, brak im zapału i włości, których mogą sprzedać na przykład z marychy, tak jak ja z moimi ziomami, opylane rzeczy. Każdy z nich mi nie zaprzeczy, bo tutaj każdy skrzeczy. Jeśli chodzi o policję, to daję nich radę lachę. Każdy wie, wie, że ma małą pachę chyba, że on spierdala ci na w nocy, chyba cię nie przeoczy, chyba masz dużo kocy. Każdy wie, że biega mi o to, o co, o co mi chodzi, chyba że twój ziomek to twój kolega, ale ja tutaj nie biegam, nie biegam dla innych koksów, tylko ja jestem koksem i biegają dla mnie, chyba że skończysz fajnie w dużym gównie, bo u nas w Mochocku tutaj mamy itemy takie, właśnie ten tekst ręczy mnie przez całe życie, chyba że jakieś dzieci Neo to grają te głupie gry, a my tutaj jak koksy siedzimy w necie, nie bawimy się głupimi debilami i innymi dzieciami, które myślą, że są fajni, ale tak naprawdę są do dupy, mają słabe kręgosłupy i wiecie, pewnie sprzedają na policji i na milicji, której nie ma, ale ja tutaj, tutaj wiem, o co chodzi, chyba że ktoś mi dochodzi i pokazuje, co to biega, ale ja wiem, o co chodzi, więc nic mi nie pokazuj, bo tutaj jesteś niczym, a ja jestem tym fajnym, ty jesteś gówniarzem, jestem tutaj wysoko postawiony, spróbuj mi dorównać, to się dojadę z moim ziomkiem, z moim ziomkiem D J Uchem i Uchem, ta. Spróbuj mi podskoczyć, to ci pokażę, kto jest fajny, a ty może skończysz właśnie tak, jak zacząłeś ze mną, to jeśli zaczniesz ze mną, to w ogóle masz przesrane na mojej dzielni, na mojej dzielni wywalonej. Jestem tutaj, mam swoją ekipę moich ziomków, którymi chodzę po ulicy, wyprostowany, niezrobiony, bo to jest tylko dla małych leszczy, którzy się czołgają. Jestem taki, jestem taki, jestem w ogóle, jestem w ogóle tutaj, ale wy możecie mi zrobić wachę, postawić wachę tutaj, tutaj wszyscy mówią, mówią, ja idę przez dzielnię, tutaj wszyscy piona do mnie, bo ja jestem wykokszony, jestem fajny. Każdy wie, że nie wie, że nie wie, o co biega. Kolega na przykład wie, wie, o co biega, a ja tutaj, tutaj pokazuję wszystko, wszystko pokazuję, co się ma, co się ma stać, co się stać ma, co się stać, co się stać ma, ta, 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 dwa tysiące dwanaście tutaj, M C Paruwa, ta, kończymy, dziękuję.